Pewnie zadałeś sobie kiedyś pytanie, dlaczego nasza reprezentacja stoi na bardzo niskim poziomie. Dlaczego przegrywamy ze słabszymi od nas rywalami, a nasza gra to istna tragedia? W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na te pytanie. Zapraszam. Na przełomie lat 70. 80. nasza reprezentacja stała na dobrym poziomie. Jednak z czasem poziom zaczął się pogarszać. Do takiego stopnia, że w XXI wieku nic nie wygraliśmy. Żadne trofeum nie trafiło do naszej gabloty, a ostatni sukces odnieśliśmy w 1992 roku na Igrzyskach Olimpijskich. Natomiast największym sukcesem w XXI wieku naszej reprezentacji był ćwierćfinał na Euro 2016. To był nasz maks. Dlaczego tak jest? Dlaczego stoimy na niskim poziomie? Frustracja kibiców rośnie. Mamy świetnych piłkarzy, ale co z tego, jak to nie działa? Powodem tego stanu rzeczy jest Ekstraklasa, a dokładniej jej brak rozwoju. Polska liga, mimo że jest najwyższą klasą rozgrywkową w kraju, jest postrzegana jako liga o wiele niższym poziomie w porównaniu do La Ligi czy Premier League, a nawet niższa od ligi chorwackiej, ukraińskiej czy serbskiej. Co skutkuje tym, że wiele utalentowanych polskich piłkarzy opuszcza Ekstraklasę, aby grać w bardziej konkurencyjnych ligach europejskich. Jednak nie ma co się temu dziwić, ucieczka to jedyna słuszna opcja, aby coś wygrać, coś osiągnąć. Gdyby Lewy nie opuściłby paręnaście lat temu Ekstraklasy, wręcz pewne jest to, że cały świat by o jego istnieniu nie wiedział. W Polsce brakuje również efektywnych programów szkoleniowych i rozwojowych dla młodych piłkarzy. A inwestycje w akademie piłkarskie i szkolenie trenerów są kluczowe dla rozwoju talentów. Teraz co prawda zaczynają powstawać akademie i tego typu budynki, ale za późno się za to wzięliśmy. Wszystko to przez błędy z przeszłości. Zamiast inwestować w naszą piłkę, to my ją sprzedawaliśmy. Korupcja była normalnością w Ekstraklasie. Kupowanie meczów. Przykładem Lechia Gdańsk, która kupiła awans do drugiej ligi w 2005 roku. Sprzedawanie meczów. Piłkarze Wisły Kraków w 1983 roku sprzedali mecz z Gwardią. Przekupywanie sędziów. Mecz Aluminium Konin z Amiką Wronki. Sędzia wziął 150 tysięcy złotych, żeby Amika wygrała puchar. A to jedynie wierzchołek góry lodowej. Tych przykładów jest mnóstwo. Częste zmiany trenerów. W szczególności często widziane za czasów Cezarego Kuleszy. Zwolnienie Souzy, dzięki któremu graliśmy dobrym stylem. Zatrudnienie Michniewicza oraz jego bezsensowne zwolnienie za słaby styl gry. A przypominam, że Michniewicz dał nam bardzo dużo. Awans na mundial i wyjście z grupy na tym samym mundialu. Zatrudnienie Santosa oraz jego zwolnienie za słabą grę. Oraz zatrudnienie Probierza. Podsumowując, naszą kadrę na przestrzeni 2 lat prowadziło aż 4 trenerów. Takie częste zmiany trenerów nic nam nie dały.
Jedynie utrudniły pracę polskiej reprezentacji. Brak rozwoju, korupcja i częste zmiany trenerów to jedne z głównych czynników, które skutkowały tym, że jesteśmy tam, gdzie jesteśmy, czyli nie za wysoko. Naszym najbliższym celem jest awans na Euro. Co będzie dalej? Czy reprezentacja Polski narodzi się na nowo i znowu będziemy potęgą, jak to miało miejsce w latach 80.? W najbliższym czasie raczej nie. Ale w przyszłości może tak być. Co sądzisz o naszej reprezentacji? Podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Polecam obejrzeć inne filmy, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!